Pani poseł, kto i dlaczego wykończył polskie rybołówstwo na Bałtyku?
Oczywiście trzeba mieć świadomość bardzo egoistycznego podejścia do polityki rybackiej poszczególnych krajów europejskich. Natomiast ja mam żal, że kraje, przynajmniej w basenie Morza Bałtyckiego, nie chcą przyjąć argumentów i propozycji naszego ministra, pana Marka Gróbarczyka, co do ochrony zasobów na Bałtyku. Dlaczego? Dlatego, że kraje takie jak Dania, w ogóle kraje skandynawskie specjalizują się w połowach paszowych, a połowy paszowe to jest ogromna degradacja Morza Bałtyckiego i tutaj są to połowy niekontrolowalne. Wyławianie ryby i w ten sposób, jak również zwiększanie kwot połowowych ryby pelagicznej, która jest pożywieniem z kolei dla dorsza, powoduje to, że dorsz nie rośnie, bo nie ma się czym wyżywić. Same jego zasoby maleją i to jest problem dla naszych rybaków. Oprócz tego mamy problem ze sztucznie kreowaną populacją różnego rodzaju ssaków i ryb, które łowią polscy rybacy na Bałtyku. Mam tutaj na myśli foki. Myśmy mówili o różnych innych szkodnikach, które nie tylko w rybołówstwie bałtyckim przeszkadzają, ale również w akwakulturze, bo to dotyczy również kormoranów, bobrów. No to są chronione zwierzęta, no niemniej jednak w rybołówstwie czy rybactwie śródlądowym bardzo duże szkody powodują. I tutaj ten brak zasobów również powoduje, że foka tak jak łososia nadgryzała, tak dzisiaj z braku pożywienia <clears throat> już teraz żywi się wszystkimi rybami i zaczyna się walka w ogóle o pożywienie dla nich na Bałtyku, jak również możliwość, przepraszam za to słowo, wyżycia z połowów polskich i nie tylko rybaków, bo musimy mieć świadomość, że to są połowy łodziowe, kutrowe, to są połowy, które są przybrzeżne, są połowy, które wykonują rybacy w dalszej części Bałtyku, na głębi, więc tutaj trzeba pogodzić te interesy. No niemniej jednak polscy rybacy zawsze optowali za tym, żeby była rzetelna informacja o zasobach i żebyśmy się nie oszukiwali i nie manipulowali danymi, dlatego że to się obróci przeciwko nam. I tak to dzisiaj jest. Nie można bowiem od polskich rybaków wymagać i ograniczać im poprzez kwoty połowowe i okresy ochronne możliwości wykonywania zawodu, dlatego że w ten sposób również wykańczamy polskie rybołówstwo, a inne państwa w sposób egoistyczny jednak je realizują. Szkoda, że nie przychylono się również do propozycji pana Marka Gróbarczyka, naszego ministra, aby zmienić politykę europejską rybacką, dlatego że ona niestety, obecna polityka rybacka nie zdała egzaminu i rzeczywiście Mamy przed oczami za chwilę wielką, wielką katastrofę, jeżeli chodzi o połowy na Morzu Bałtyckim. Jak powiedziałam, wygrały niestety interesy egoistyczne, natomiast my uważamy, że jakiś czas przy rekompensatach dla rybaków, którzy byliby wyłączeni z połowów, powinien nastąpić, aby można było odbudować zasoby ryb na Morzu Bałtyckim.
No tak, ale jeżeli się nie pozbędziemy tych paszowców skandynawskich, które przeorały Bałtyk, pozbawiły dorsz pożywienia, no to się nie odbuduje nic.
Ale właśnie dlatego mówię o rozsądnym rozwiązaniu i zmianie polityki rybackiej Unii Europejskiej, o której mówi pan minister Gróbarczyk, ale to będzie się wiązało z wypłatą odszkodowań za postój rybaków, bowiem w tym czasie rybacy muszą z czegoś żyć. My mamy też problem taki, że no, każdy patrzy na przyszłość w danym zawodzie. My chcielibyśmy, żeby ta tradycja pokoleniowo była kontynuowana. W momencie, gdy rybołówstwo i funkcjonowanie w tej branży jest okupione wielkim trudem, ciężką pracą, no widzimy też odchodzenie od zawodu, plus jeszcze to ja ze swojego punktu widzenia, odbywając wiele spotkań z rybakami, ubolewam, że jednak tereny, które powinny być dostępne dla rybaków, gdzie możemy się chwalić sprzedażą ryby, właśnie kontynuować te tradycje naszego wybrzeża i tej tradycji rodzinnych jako rybaków, są ograniczone. Dlaczego? Dlatego, że na nabrzeżach coraz więcej powstaje apartamentowców, różnego rodzaju hoteli, które wyłączają możliwości rozwojowe polskich rybaków. To się wiąże również z brakiem miejsca na bezpieczny postój dla kutrów rybackich, a wydaje mi się, że my jako Polska, akurat jeżeli chodzi o dziedzinę rybołówstwa, mamy się czym pochwalić, powinniśmy dbać za wszelką cenę, aby tą tradycję kultywować i stworzyć rybakom takie warunki, abyśmy mogli, tak jak dzisiaj i w okresie letnim, pochwalić się ich dorobkiem, jak również zaproponować turystom nie tylko smaczną rybę, ale również posłuchanie, obejrzenie i przebywanie w środowisku rybaków, a to jest naprawdę bardzo romantyczny element naszego wybrzeża.